Gdzie jesteśmy, no?
Gdzie jest? Zadaj im zagadkę, gdzie jesteśmy.
Tak, gdzie jesteśmy? No.
Zagadkę dla widzów, zagadka dla widzów, gdzie jesteśmy.
Nie, bo on patrzy na mnie, bo to jest, wiesz, ja teraz mówię tak, że...
Zadaj im zagadkę, gdzie jesteśmy.
Tu jest samochód, tu jest, proszę państwa, samochód.
Wjeżdżam do Wiednia, rap, ja, rap, jak głęboki bas.
Ten samochód przywiózł niektórych gości.
Ja. Wjeżdżam do Wiednia, śnieg wita nas szczerze, ściany białe jak płótno, woda w każdej mierze. Kasia na kanapie, w ręce kieliszek, wieszak z Agą w kącie, tam kręcą spliffek, Brzeszczot z Kajką, gadają o grzechach, Długi z Benią przy barze, tu każdy wdecha, Cejro na głośnikach, bity jak z piekła, tu każda nuta, jakby noc się przeciągła.
To se teraz chodzi?
Wódka leje się strumieniami, Wiedeń śniegu, brudne plany. Każdy w swoim rytmie, każdy w swojej roli. Noc bez reguł, tylko chaos nas goli. Wódka leje się strumieniami, Wiedeń śniegu, brudne plany. Każdy w swoim rytmie, każdy w swojej roli. Noc bez reguł, tylko chaos nas goli. Brzeszczot wchodzi ostro, rzuca żart jak brzytwę. Kajka śmiechem zaraża, jakby była w dystrykcie. Wieszak z Agą w kuchni, szklanki brzęczą głośno. Wódka z lodem tańczy, jakby była miłością. Długi z Benią śmieją się nad ranem. Śnieg w oknach odbija nasze stany. Cejro na beatbox, surowo bez kitu. To jest nasz teatr, rap bez limitu. Wódka leje się strumieniami, Wiedeń śniegu, brudne plany. Każdy w swoim rytmie, każdy w swojej roli. Noc bez reguł, tylko chaos nas goli. Wódka leje się strumieniami, Wiedeń śniegu, brudne plany. Każdy w swoim rytmie, każdy w swojej roli. Noc bez reguł, tylko chaos nas goli. Tu nie ma reguł, nie ma zasad. Każdy kieliszek to nowa zasadzka. Wiedeń śniegu, gdzie czas jest w zawieszeniu, gdzie przyjaciele tworzą własne. Wódka leje się strumieniami, Wiedeń śniegu, brudne plany. Każdy w swoim rytmie, każdy w swojej roli. Noc bez reguł, tylko chaos nas goli.
Patrz, będzie wskakiwał.
Tu nie ma reguł, nie ma zasad. Każdy kieliszek to nowa zasadzka. Wiedeń śniegu, gdzie czas jest w zawieszeniu, gdzie przyjaciele tworzą własne, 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 własne. Tu nie ma reguł, nie ma zasadzka.
Każdy kieliszek to nowa zasadzka. Wiedeń śniegu, gdzie czas jest w zawieszeniu, gdzie przyjaciele tworzą własne, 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 własne. Każdy kieliszek to nowa zasadzka. Wiedeń śniegu, gdzie czas jest w zawieszeniu, gdzie przyjaciele tworzą własne, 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 własne.
My to jedziemy, także dawajcie nam lajki, także panowie, ile więcej, jak najwięcej.
Jest, jest, Jak najwięcej lajków.
Ilu was będzie najwięcej?